Siemano, z tej strony niebiesstekdiaax, a ze mną jest...
No ja. Dzień dobry, Kasper dwa siedem.
Nie da tu się skrzyni otwierać. Łóżko jest. Coś tam jest chyba pod tym łóżkiem. Coś tam jest. No się nie da nic zrobić.
Osiem mega.
Czy to się skończy w końcu? No to się co chwilę pojawia. Ty gnoju. O, czarna krew. Chyba. Kaciup, jak ja mówię, czarny.
Ketchup.
Hmm. Brudna woda. I hopery. O, piwo jest.
Jakie piwo?
No piwo, chodź na piwo.
To jest piwo.
To jest piwo.
Nie!
To co to jest, jak nie piwo?
Daj mi to.
No to jest chyba piwo. Jedno jest twoje piwo. <laughs> Nie wiem. Z diaksu się robi takie siedem. To są diamenty. O, kolejne piwo. A nie, tu muszę włożyć to piwo.
Nie. Chodź tu.
Nie, no wszedłem tu, muszę włożyć tu piwo. Chyba.
Wszedłem.
Nie. No co to jest? Pokazuję, że piwo. Jakieś. To wygląda jak piwo. To trzeba tu. Czy to to jest za kiwiem?
No, nie wpadaj, dobra. Chodź.
Aha. <laughs>
Dobry.
Dał mi, zostawił pod moim odcinkiem trzy łapki w górę.
No, to bardzo dobrze.
Ale dobry gościu jest. Zostawił mi łapkę w górę.
Halo?
Piwo zebrałem.
Piwo zabrałeś?
No, tu jest. Tu było. I zebrałem.
Mhm.
Mm-hmm. Drzwi. Nie mogę ich otworzyć. Co to jest? Panie, dasz mi więcej łapek w górę? A to...
Co to jest?
Ściągaj to.
Ale ja, mnie nie ma, jestem w drugim pokoju.
Ja to widzę, twój nick.
Ale... No, wiesz, tu mogą być klony z twoim nickiem.
Mhm, mhm, mhm.
Serio cię, ja jestem w drugim pokoju. W drugim pokoju jestem.
No, mhm, mhm.
No bo jestem, wróciłem. Nie no, y, znalazłem zbroję jakąś, ale nieważne. Może, może trzeba będzie go za...
No wiem.
No, dobra.
Ja biorę to piwo. Ja chcę to piwo. Nie mogę tego piwa wziąć.
O.
Co? Hm? Kość. Kość, kość i nie mam dość, dość. Na ziemi skoci się cały dom. Łóżko sobie kliknąłem. Ty też sobie kliknij łóżko. Coś myśl... A nie. Myślałem, że w obrazie coś będzie. Co jest? Ale szatny.
Jezu. Czy...
Co jest? Otworzyłeś coś. Piston.
Jestem...
Zupkę. Ja też... Usunęło mi całe piwo.
Kurwa.
Wszystko mi to usunęło. No, to dawaj mi wszystko.
Nie rób.
No dawaj mi to. To jest moje. No daj mi tą zupkę. No, moja zupka.
Co da?
Nie było jej tu. Nic nie ma w niej. Wziąłeś coś z środka? Wagonik mi dał.
Ty, czemu, czemu on za mną idzie? Ej.
Nie mogę tu zejść. Ma...
No, dźwignię masz.
No gdzie?
Nie bijesz? Nic nie zadaję w dodatku.
Gdzie mam drzwi? A tu, w środku. Nie było. Cześć. O tu. Dawaj. Chodź tu.
Ty pierniczaj.
Nie da się ich zabić. Nic się nie da tu zrobić. Wszystko jest z kartonu.
Bronimy cię.
To on ci coś ci ro... Łapkę w górę mi dał. Ci też da... Ogólnie to on... To jest spoko gościu. On mi już da...
Bije mnie frajer.
On mi już dał te cztery łapki w górę.
Bartek, Mikołaj. Ła!
Ja chcę to. Ja chcę te drzwi. Dawaj mi te drzwi. Co? Ja mogę to wziąć. Kacper, to jest chyba piwo. Nie!
Co zrobiłeś?
Ja to, ja to chyba... To nie ja! A to ja. Faktycznie. Weź to. Powiem z dwojga złego wszystko dobrego. Nie mogę tego już wziąć. Zakazali mi wziąć. Szukaj obrazy. Bo w obrazach może coś być. Mm. Mm. Nie! Czekajcie, problemy mamy.
Tylko nie pokaż I P teraz. Do serwera, bo kurwa będziesz miał problem.
Jak mam na wyjść na serwer?
Co?
Czekaj. Gdzie?
No dobra, wbijaj.
Tam kliknąć?
Zabił mnie!
Tam kliknąć? Tu kliknąć? Klikam tu. Hmm. Z tym ci będą widzieć, czy nie będą. To dołączą! To dołączą. Mhm.
Mm. Mm.
Zebrałem to.
Widzicie to?
Co?
Widzicie to widzowie? Czy to ja to widzę?
Co?
Niebiescy, czemu jesteś niewidzialny?
Widzialny jestem.
Jesteś niewidzialny!
Tak.
Nieważne, chodźcie na świat.
Idę. Ja system popsułem. Jak ty to bijesz? O, zabiję. Ale nic nie dropi z nich. Daj. Chowam się. Nie mogę się schować. Ale gówno.
Kacper, nie wychodzi stąd. Co? Co?
Już idę.
Co? Co ty zrobiłeś?
No drzwi pozamykane, no.
Czekaj. Wszystko przesuwam. Ten piglin mnie chyba nawiedza. Czy coś powiem.
<laughs>
Jak?
Nie wiem. Co się stało? Ej! Halo!
Zamu...
Niebiestek, halo!
Mur się postawił! Czekaj! Kliknę coś! Bo to są jakieś przyciski.
Miejsce.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie to?
Czekaj.
Robisz mi to?
Czekaj. Mam to gdzieś. Hmm. Nie da się tepnąć. Weź mnie tepnij.
Gdzie?
Jak nie... Ale ja nie mogę tam zejść!
Halo? Widzowie? Niebieska nam, niebieska mnie odcięło.
Zamknę... Zamknęli mnie!
Czekajcie, cięcie.
Zamknęli mnie!
Dobra, zaraz wejdę.
Zamknęli mnie tu! <laughs> Widzowie, nie mam jak uciec. Pa, pa. Zasuwam. Nie wiem, co mam. Uwięzili mnie tu. Hmm, co mam zrobić? To się zamknęło. Widzowie. Łapka w górę. Nie mogę iść. Był jakiś on. Technolodzy. <laughs> Te. Problem mamy, widzowie. Lekki problem. Problem mamy. <laughs> Dosłowny problem. Tu widzicie na ekranie wszystkie moje oczy. Tu co się dzieje. <laughs> To mam. Czekamy. Czekamy.
Widzowie, czekamy! Aż się serwer uruchomi, maszyna cała. Tak. Tak. Widzowie. Co? Co?
Widzowie, wszystkich widzów niebieska. Teraz to jest, to jest, to jest, to jest poważna seria. My, my będziemy robić e, se, właśnie serię z, z Bendim e, na kanale Niebieska, więc subskrybujcie kanał Niebieska i my się żegnamy. Siema, elo!
Elu.